Dzień dobry, odpowiadam na Wasze pytania odnośnie wełny. Zapraszam. Kiedy wełna gryzie? Słuchajcie, wełna gryzie wtedy, kiedy jest ten włos grubszy. Przyjęło się, że w ogóle określamy miarę włosa jako mikron. Jeśli tych mikronów jest powyżej dwudziestu pięciu, no to wtedy ta wełna może gryźć. Klasyczna wełna polska gryzie jak najbardziej, ale kaszmir, merino nie gryzą, więc wszystko, co poniżej dwudziestu pięciu, nie powinno nas gryźć, ale pamiętajmy, że każdy z nas ma inną wrażliwość skóry i coś, co może drażnić mnie, być może Ciebie nie będzie drażniło, więc to jest kwestia tego, że musimy dane rzeczy przymierzyć na gołe ciało i sprawdzić, czy to jest akurat dla nas. Czy w sieciówkach znajdziemy wełnę dobrej jakości? Nie wiem, czy w sieciówkach w ogóle jesteśmy w stanie znaleźć cokolwiek dobrej jakości, ale jeśli chodzi o wełnę, no to raczej znajdziemy tam odpady, taką wełnę, która jest z miejsc, z okolic strzyżenia, gdzie normalnie byłoby to odpadem, ale w sieciówkach oczywiście jest jak najbardziej przyjmowane. Jest to wełna gorszego gatunku, te włosy są, te włókna są na przykład krótsze, mniej trwałe, bardziej gryzące. No i to nie jest wełna, która spełnia standardy takiej wełny, jakie możemy, jakie na przykład używano wiele tysięcy lat temu. Moi drodzy, niemniej jednak jest to lepsze rozwiązanie niż syntetyk od projektanta. Nie możemy recenzji wełnie wystawić po tym, jak użytkujemy wełnę z sieciówki. Po co są syntetyki w wełnie? No jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Syntetyki w wełnie są po to, by obniżyć cenę przędzy. Czasem też jest tak, że ta wełna jest tak niskich lotów i tak e, niskiego sortu, że ona klasycznie nie nadawałaby się do użycia w stuprocentowej przędzy, więc dodaje się do niej akrylu bądź poliestru po to, by w pierwszym dotyku nie było to aż tak nieprzyjemne. Więc teoretycznie można by było powiedzieć, że podwyższamy jakość wełny, dodając syntetyku, nie zapominając, że jest to nadal już jakby niefajna mieszanka i coś, co nie powinno mieć miejsca. Ja uważam, że dobrej jakościowo wełny i wszyscy, co się znają na wełnie, tak samo mówią, z syntetykami się nie miesza. Nie jest to potrzebne. Skąd mieć pewność, że sweter został wyprodukowany etycznie? No po to są certyfikaty, między innymi Woolmark, jest certyfikat Responsible Wool Standard i wiele, wiele innych certyfikatów. Jeśli producent taki certyfikat ma, to na pewno się nim pochwali. Jeśli na danej stronie nie przeczytacie nic na temat certyfikatów, to znaczy, że firma takich nie ma. Czy istnieje wełna, która nie gryzie? Tak jak mówiłam na początku, jak najbardziej nie będzie gryzła alpaka, kaszmir, angora. Wiele wełen nie będzie gryzło. Każda wełna, która jest dobrej jakości, czy baby, czy wełna jagnięca, wiele wełen nie będzie gryzło, ale też może być tak, że dana wełna w niskiej jakości będzie Was gryzła. Mimo tego, że ja powiem, że alpaka nie gryzie, a ktoś kupi coś z alpaki w sieciówce, aczkolwiek to chyba jeszcze alpaki w sieciówce nie ma, i ktoś powie, że to będzie gryzło. Tak samo jest z moherem. Moher taki wybitnej jakości będzie bardzo przyjemny, ale ten moher, który jest dostępny w Polsce, niestety No nie jest zbyt przyjemny i raczej może nas gryźć i być taki drażniący dla skóry. Także dla dużych wrażliwców polecam merino, kaszmir, alpakę i angorę. Co to znaczy pure wool? No to znaczy, że wełna jest czysta. E, jeszcze było pytanie o virgin wool, no to oczywiście jest to z pierwszego strzyżenia. To też jest bardzo ważne i chciałam Wam powiedzieć, że wiele rzeczy wpływa na to, e, czy dane włókno, e, czy wełna jest jakościowa, czy nie. Jeśli chodzi o kaszmir, to im starsza koza, tym niższa jakość kaszmiru i tak samo będzie z alpaką. Więc to wszystko ma znaczenie. W świecie fast fashion nie spotkacie jakości, ani jeśli chodzi o włókna. Czasem może coś może być lepiej uszyte, ale jeśli mówimy o wełnie i prawdziwym slow fashion, to raczej fast fashion nie oczekiwałabym jakichś super rozwiązań. Jeśli macie jakieś pytania, to jak najbardziej zadawajcie, ja bardzo chętnie odpowiem. A tymczasem tyle z wełnianego kontentu.